Przedsiębiorstwo Usług i Inżynierii Komunalnej w Łukowie zajmuje się m.in. odbieraniem i transportem odpadów. Świadczy tę usługę na rzecz Urzędu Miasta. Prezes Paweł Krasuski zachęca do kontaktu z firmą również inne podmioty, m.in. rodzinne ogrody działkowe.
Ogródki działkowe mają możliwość uczestnictwa w systemie odbioru odpadów, mogą zamówić kontenery. Oczywiście wiąże się to z jakąś opłatą, natomiast pozwala to zadbać o ten krajobraz, który otacza ogródki działkowe. Spacer po ulicy Parkowej, czy spacer już tymi ścieżkami wzdłuż ogródków jest z pewnością przyjemny wtedy, kiedy nie ma tam odpadów. A żeby ich nie było, sami działkowcy muszą zapanować nad okalającym terenem, muszą doprowadzić do tego, że nie będą powstawały tam góry śmieci i że te śmieci, które niewątpliwie powstają na ogródkach działkowych, będą trafiały do kontenerów w ramach miejskiego systemu gospodarowania odpadami. W tym roku parokrotnie zdarzyła się taka sytuacja, że przy ulicy Parkowej w pasie drogowym nagle pojawiały się odpady. Odpady różnego pochodzenia. Czasami były to odpady zielone, czasami były to typowe odpady komunalne, plastiki, odpady zmieszane. Ta góra rosła i rosła. Miasto posprzątało pas drogowy, dokonało usunięcia tych odpadów. Natomiast ja w tym roku, mając taką okazję, możliwość brania udziału w akcji sprzątania świata razem z Orlętami Łuków, zauważyłem, że jak tylko pojawiły się pierwsze odpady z działek, zaraz zaczęły się pojawiać opony, jakieś odpady budowlane. To nie jest ten dobry kierunek, to nie jest kierunek, w którym powinniśmy iść i myślę, że tutaj pierwsze kroki powinny iść w kierunku ogródków działkowych jako całości.